O, a, a. O Jezu, to jeszcze nie tu. Jeszcze chyba jeden, jedno przejście. O Jezu. Wow. O, o, dobra. Tutaj wylatuję. Dobra. Już tu. O, o, o. O. To jest ten portal. Gdzie ja jestem? To nie ten wymiar. Co to za krew? Chwila. Aby się wydostać, musisz znaleźć pięć kolorowych skrzynek. Powodzenia, chyba że chcesz tu zostać na zawsze. Aha. Najpierw to ja bym chciał to rozwalić. Dobra. Kolejne zakrę- zaklęcie. O, bo, bo, bo. Dobra. To muszę szukać skrzynek. Mm, kolorowych skrzynek. Ile? Pięć. Boję się tam iść trochę. Może tutaj zobaczę pierw, co tutaj się dzieje. Tam ktoś stoi chyba. Wezmę na wszelki pistolet. Hej. Kim jesteś? Halo? Hej. Czekaj. Jezu.
Pamiętasz mnie?
Czekaj, czekaj.
Przyjrzyj się.
Sąsiad?
A kto inny?
Um, co ty tu robisz? Um,
A jak myślisz?
um, no nie wiem. E,
Jak mnie tu przysłałeś? Ile już tu siedzę? Nie wiem, z trzy lata? Nie wiem. Pięć, dziesięć, dwadzieścia? Tutaj nie ma czasu.
um,
Zostało mi tylko to jedno piwo, które miałem.
czekaj, czekaj. Czy to... To jest chyba pierwsza skrzynka do znalezienia.
Skrzynka jak skrzynka, jaka do znalezienia.
Słuchaj, sąsiad.
Chodź za mną po prostu. Chodź.
Mam zostawić moje rzeczy.
Na chwilę chodź. Za chwilę tu wrócimy.
To znów gdzieś mnie przeteleportujesz do innego...
Nie, nie, nie. Chodź. Kurde, jak, jak ty mi to wybaczysz?
Co to?
Przeteleportowałem się tu i takie rzeczy tu. I ta skrzynka to jest chyba jedna z nich.
No ciekawe. Tego to nie było. Chyba. Nie wiem, nie chodziłem już.
A skąd ta krew w ogóle tu jest?
Hmm, jak myślisz? Coś przed, przed tym mnie troszeczkę walnął. Powiedzmy.
A. No, sorry, no nie wiem jak mam... Jak... No nie wiem, po prostu... Mnie już się miesza w głowie. Dług... Kurde.
No.
Um, z... Zwiedzałeś tu dużo?
E, no, nie wiem, ile tu jestem już. Nie, to wygląda tak samo wszystko. Wszystko jest tak samo.
Okej.
Jest...
To poz pozwól mi zabrać tą skrzynię.
Wszystko jest tak samo. I... Ostatnie piwo. Ostatnie piwo, ostatnie piwo, ostatnie, ostatnie.
A co tam w ogóle jest?
Nie. Nie. Nie wiem, rzuciłem tam poduszkę i nie było dźwięku słychać. Tam nie ma końca.
No ale jak tam rzuciłeś poduszkę, to poduszka nie wydaje dźwięku chyba.
A potem patrz, rzucę teraz lampę tam. Chodź tu.
Czekaj.
I uwaga.
Ej! Nie!
To jest. A tam.
Dobra, wróciłem tu.
No widać, nie da się tu umrzeć i wrócić. I wrócić do świata.
Ja tak jakbym się przeteleportował. Ale tym razem nie użyłem portalu. Co tu jest? Marcin?
O, to jest. To jest. To jest taka rzecz, taka taka miejsce.
Mm.
Bez końca. Bez końca, jak twoja litość.
Wiesz co? Y. A ty coś w ogóle jadłeś, piłeś tu?
Tam myślisz, że ja miałem co jeść, co pić. Nie wiem, co tu się, co ja tu widziałem. Jezu, czemu chodzę z shotgunem?
Co widziałeś?
Rzeczy, które nawet ci się nie śniły. Gdzie ty poszedłeś?
Nie wiem.
Nie możemy się rozdzielać. To...
Dobra, a więc mówisz, że tutaj jest agresywnie.
No.
Dobra. Musimy znaleźć trochę tych, no, skrzyń, żeby stąd się wydostać w ogóle. Zacznijmy odtąd. Pójdźmy może w tą stronę. Ej, nie strzelaj. Hmm. To może chodź tędy? Może tutaj będzie bliżej? O matko. Coś czuję, że trudno będzie znaleźć te skrzynki. Dobra. Ej. Światło tam jest. Skrzynka! Dobra. Czyli to o te chodzi. Teraz musimy wrócić.
Nie wiem, czy pamiętam drogę powrotną. O Jezu. Kurde. Dobra. Kurde, nie wiem, czy dobrze... O, widzę tabliczkę. Hmm. Dobra. Ej, gdzie jest? Gdzie ty zniknąłeś? Hej, sąsiad.
Sąsiad.